Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z gry Fast Food Simulator. To już jest chyba dziesiąty odcinek z tej gry. I y, mamy poziom jedenasty, za chwilę będziemy mieli poziom dwunasty i w poziomie dwunastym chyba odblokuje się cebula. Czy co to tam było? A za chwilę jeszcze sprawdzimy. Co się tam odblokowało, to już nie pamiętam. Yy, cebula ma się odblokować. Od poziomu dopiero czternastego mają się odblokować pomidory, od piętnastego por-, e, torba papierowa, frytki oraz olej do smażenia oraz opakowanie na frytki, yy, pewnie małe. Także musimy jeszcze tutaj trochę podzia-, podziałać. Ym, dobra. To, to możemy już... U, o matko i córko, jaki ja mam głos tej. <laughs> e, przepraszam. E, możemy tutaj już... A zróbmy wszystko może. Trzy, cztery, pięć, sześć i długa przerwa. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, mamy dziesięć sztuk kotletów. Dobra, to już przepaliłem. Dobra, jeszcze tutaj mamy trochę odetchnienia. Tu chyba za szybko zabrałem, ale to nic. Noż. Czy to wiedzieliście tej? Ta łyżka nie może tu być. Dobra, pięć procent to, to tam to nic. Kogo to obchodzić będzie? Dobra, kotlety mamy gotowe, tu możemy już przygotować burgera i takie rzeczy. Yy, to możemy już tu wsadzić, to tutaj później dopiero będziemy mogli wsadzić. Yy, wyciągnijmy pojemniki na rzeczy różnego rodzaju. Sprawdźmy, czy możemy tutaj uzupełnić. Wydaje mi się, że możemy, więc weźmy sobie majonez. I mamy tu jeszcze szesnaście, a ketchupu nie wiem, czy coś tam zostanie. Nie, nie zostanie. Yy, bardziej musimy teraz odebrać kolejną sztukę ketchupu, yy, kolejną puszkę.
Tylko czy czegoś nie mamy? Chyba mamy wszystko, tak mi się wydaje. Możemy jeszcze szybko sprawdzić w komputerze. E, papier mamy, bułki mamy, e, kotlety mamy, ketchup mamy, mister Hupa, dobra, tu wszystko mamy, kubki na napoje mamy, sałatę mamy, majonez, ogórki, kubki mamy, dobra. Możemy otworzyć yy, ten, yy, restaurację. Tylko chwilę, czy jeszcze mogę tutaj sobie ustawić rozgrywkę jakoś dłuższą? Czy już nie? Dobry. Łatwiej. Niestety nie mogę, dopiero będę mógł ustawić yy, na początku dnia. Odcinka, znaczy się. Tylko ja to nagrywam jeden po jednym. O, tu się wszystko zestakowało. O nie, tam zostałem, bo ja nie wyszedłem z gry. No, no trudno. Dobra, to nic tej. Kogo to obchodzić będzie? Niech se będą. Tu może dwie sztuki wprowadzimy takiego dziwnego, bocznego rodzaju.
Hey.
I tu jeden. No hej, hej. Pani by chciała loda truskawkowego. Coś tak mało klientów tu przychodzi. No trudno. Od piętnastego poziomu będzie dopiero drive-thru, czyli jeszcze cztery poziomy. Wtedy, gdy się chyba tego w tej, tej frytki odblokują.
Hello?
Pani też chce loda? Co jest z wami nie tak? Też truskawkowego. <coughs> Przepraszam. No nie, no to to już jest przesada. No ile tych lodów można wziąć tutaj? Tu trochę przesuniemy, żeby tu zmieścić jeszcze jedną tackę. No zapraszamy, zapraszamy szybciej. Jeżeli pani też chce loda i się zmarnuje te wszystkie kotlety, to się wścieknę.
Hello.
O, pani chce podwójnego. Bardzo dobrze, przynajmniej tutaj nam się mniej zmarnuje. E, podwójny burger z jedną sałatą, z dwoma ogórkami i to tyle. Jeszcze light splash cola.
A Light Splash Cola chyba najwięcej schodzi. No już pięćdziesiąt mamy procent. Już połowa była, zniknęła. I jeszcze lody waniliowe. Dobra, kolejny klient idzie. Możemy już przygotować tackę.
Hello.
Hello, hello. Pan by chciał hamburgera z jednym mięsem, z trzema keczupami i to tyle. Dodatkowo jeszcze lody waniliowe. Co było nie tak? Hmm. Nie widziałem. Tutaj przecież żadnego jedzenia nie ma. Coś ja tam widziałem. Hmm, ciekawe. Yy, poczekaj panie, bo mamy jakiś problem.
Hey.
Dobra, mamy tutaj szesnastkę dalej. Yy, lody waniliowe. Kolejny? Nie zrobiłem, dobra. I jeszcze mister Hupa. I dwie kostki lodu. No dzień dobry, dzień dobry. Pani by chciała hamburgera z dwiema sałatami, z dwiema ogór-, z dwoma ogórkami, dalej yumaberry i lody truskawkowe.
Hello.
Ale jeszcze dwie kostki lodu. Jak to tam yumaberry? sześćdziesiąt procent. Yy, I dwie kostki lodu. I lody truskawkowe. Dzień dobry. Pan by chciał hamburgera z dwiema keczupami. Z dwoma keczupami, przepraszam. Dalej mister Hupa z jedną kostką lodu.
Hello.
Dzień dobry, dzień dobry. Eee, mister Hupa z jedną kostką lodu i lody waniliowe.
Pan by chciał y, hamburgera. Nie, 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 tu proszę iść tu. Hamburgera, y, trzy sałaty, y, dwie sztuki majonezu, trzy sztuki ogórki, ogórków. Do tego jeszcze lody waniliowe, y, truskawkowe chyba.
Hi there.
Tak, lody truskawkowe. Yy, light splash, yy, nie, yy, splash cola. Splash cola najmniej teraz schodzi. Dobra, trudno. I do tego dwa razy lód. Pani by chciała Juma. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Hello.
No hej dat, hej dat. Weźmy tutaj sobie tackę. Pani by chciała hamburgera, czy tam pan, już nawet nie wiem, kto to tam był. Z jednym keczupem. Lody waniliowe, czy tam truskawkowe, już tam nie wiem. Lody truskawkowe. Mizu water. Widzę, że kolejny klient idzie, więc możemy tutaj już przestawić tacki.
Hello?
No dzień dobry, dzień dobry. Pan by chciał hamburgera z jedną sałatą, z trzema majo-, z, wiecie o co mi chodzi. Raz, dwa, trzy, cztery ogórki. Do tego splash cola. Tu się wszyscy wzięli na napoje. Dobra, idzie kolejny klient. I to już jest ostatni. Ile mamy jeszcze tych y, burgerów? Dwie sztuki.
Hey.
Pani chce jedynego, jeden się zmarnuje chyba. E, to nic, oczywiście. To nic. E, hamburgera. Z jedną, y, z jednym burgerem. Z trzema sałatami. Z trzema ogórkami.
Lody waniliowe i mister Hupa. Yy, przepraszam, truskawkowe, ja czytać nie umiem. Lody truskawkowe. Już chyba więcej klientów nie będzie. Już tak czuję. I mister Hupa z dwiema kostkami lodu. Ten sobie zostawili mi z pięcioma kubkami. To będzie trzeba kupić, bo ostatnio mieliśmy czternaście chyba kubków i tyle zeszło. Dobra, możemy tutaj już schować. Ten się zmarnuje, <coughs> więc możemy go wywalić właściwie. Tu możemy włożyć wszystko. I weźmy ogórki. I możemy uzupełnić. Bardzo dużo weszło. Yy, cztery sztuki i jeszcze sałata. Wydaje mi się, że sałata powinna wejść. Ale tylko chyba jedna sztuka. No, dobra. Możemy wziąć Piper do opakowania. Resztę schowamy tutaj na dole. Yy, tu mamy ostatnie trzy T. Yy. Kubki będzie trzeba kupić w kolejnym odcinku. Zamknijmy lodówkę. Zamrażarka jest na pewno zamknięta. Swoją drogą sprawdźmy, co tu jest. Jakieś biuro dla mnie. Dobra, trudno. Eee, to nie wiem. Chyba powinno wszystko być schowane. Tylko ta łopatka bardziej może tu niech będzie, bo właściwie to nie wiem. Dobra. Eee, to możemy tutaj do kubki schować. To już sobie gra sama, potem będę miał łatwiej do posprzątania. I teraz możemy tutaj tacki ogarnąć. To teraz ja lecę kolejny odcinek Fast Fooda. Wy możecie zostawić łapkę w górę. Wy możecie zostawić subskrypcję, komentarz, jak zawsze możecie zostawić pod filmem, ja będę odpisywał. I widzimy się w kolejnym odcinku, papa. Pa. Jeszcze trochę poczekamy do poziomu dwunastego. Wydaje mi się, że w kolejnym odcinku powinno się odblokować. E, może nawet w trakcie odcinka. E, przepraszam was bardzo, musiałem cięcie zrobić, już nie pamiętam, co ja mówiłem. Gdyby to był live, to byście może mi przypomnieli, ale to nic. E, dlatego ja się tutaj z wami pobędę, bo właściwie taki krótki odcinek nie może być. Chyba to właśnie na tym skończyłem mówić.
I tak podejrzewając, że jak podsumujemy sobie dzień, to dopiero będziemy już się żegnać. Yy, znaczy ogólnie. To to było tak przez chwilę. Czyli możecie zostawić łapkę w górę. Dlaczego? Żeby rozwój kanału był. Jeżeli rozwój, jeżeli będziecie rozwijać mój kanał, to może dotrzeć do wszystkich widzów na całym świecie, co to oznacza, może być większa popularność i dzięki większej popularności na moim kanale może być więcej filmów dziennie. Jak na razie są trzy filmy dziennie, był bardzo ładny wzrost. Czasami może być y, też dwa filmy z Robloxa, jeden z, ze Steama, albo nawet cztery będę filmy prowadzał, czyli dwa filmy z Robloxa, dwa filmy z, ze Steama, czyli dla przykładu mm, Fast Food Simulator albo innego tego typu rodzaju. Jak widać, jeden był niezadowolony klient, no ale to nic. Ale już w kolejnym odcinku będziemy dalej kontynuować nasze kolejne przygody. W tym czasie, dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Możecie zostawić łapkę w górę, możecie zostawić subskrypcję. Yy, komentarz jak zawsze możecie zostawić pod filmem, ja będę odpisywał i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa. Pa, pa.